Yo quiero solo amore para dar y por así yo revolver quiero. Pero sabes que yo le entiendo lo que pasa, sin embargo sé, nunca hay tiempo para nada. Eso que no me importa y les doy una verdad. Mis curas me casano, ya no esperaré. Łap mnie za ręce choć jeden raz, błagam, niech zegar nie bije. Ta siła jest dla nas. Uwielbiam, kiedy opowiadasz mi, kochana babciu, droga babciu, przy tobie mogę czuć cały świat. Potem nigdy nie potrafię bać się kogoś, czuję twój smak. Odsłoń te maleńka, jesteś obok mnie, czuję twój zapach twoich ust, twoich zapach włosów czuję cały czas, cały czas.